Witam Państwa serdecznie, jesteśmy na poletkach kukurydzianych koło Przasnysza. Poletka są prowadzone przez firmę Mifarm na odmianach z kilku firm. Co można powiedzieć o tym poletku? No, ostatnio nagrywaliśmy się tutaj przed żniwami. Wyglądało to bardzo obiecująco i tak się utrzymało, czyli widać bardzo, że dbało się rolnika o całą plantację, jak również to, że no, klimat był dość sprzyjający, czyli deszcze w odpowiednim momencie. Od tego czasu w Polsce wyglądało podobnie przed żniwami, natomiast teraz wygląda to bardzo różnie. Jestem po objazdach różnych miejsc, miejscowości, zarówno naszych doświadczeń, jak i doświadczeń coborowskich, czyli w całej Polsce. Wygląda to bardzo różnie, bardzo jest zróżnicowana. Kukurydza w niektórych rejonach na kiszonkę, głównie zachodnie Pomorze czy Wielkopolska, już jest zbierana. Niekoniecznie tylko odmiany wczesne, ale również i z grupy średnio wczesnej, czyli te późniejsze. Rośliny są bardzo podeschnięte, czasami kolby są niedopylone, czyli tutaj nie tylko mniejszy plon suchej masy, ale zarówno plon energii będzie niższy. Wracając do tych poletek, tutaj mamy kilka odmian, które prezentujemy na ziarno, kilka odmian prezentujemy na kiszonkę. No jest to poglądowe zarówno dla rolników, jak i dla nas, dla firmy. Ja tylko wspomnę o, o, tutaj o dwóch odmianach, które w portfolio firmy Mifarm będą w tym roku. To będzie odmiana R G T Attraction, która ma dwieście sześćdziesiąt V i która już była sprzedawana w ubiegłym roku. To jest takie, powiedzmy, ziarnówka, która no, ze względu na V już nie powinna być odmiana później uprawiana. I druga odmiana to jest odmiana R G T Halifax, która dwieście trzydzieści zarejestrowana w tym roku. Akurat kolbę z R G T Halifaxa trzymam. Wcześniej policzyliśmy w koło, ile ma rzędów, tak osiemnaście rzędów, czyli bardzo wysoki potencjał plonowania. Dobre oddawanie wody, odmiana, która no stricto na ten rejon się nadaje właśnie ze względu na swoją V, no i wysoki plon. No i proszę Państwa, jesteśmy przy odmianie babexx, tą, którą Mifarm tak poleca, nie tylko Mifarm, bo my również, o tej babexie już dużo powiedzieliśmy, ale proszę zauważyć, w tym roku klimat zmienił się. Yy, te odmiany późniejsze będą miały problemy z dojrzewaniem, szczególnie na ziarno. Babexx dwieście trzydzieści, proszę zobaczyć, jaka piękna, wielka kolba. Oprócz tego wyrostowość odmiany bardzo dobrze i wysoki plon suchej masy i również wysoka energia i wszystkie wartości odżywcze.
My oprócz tego, oprócz Babexxa testujemy tutaj kilka odmian. Są to odmiany, które są wszystkie nowsze, ale część sprzedaży, a część dopiero na doświadczeniach rozpoznawczych Soboru, jak również na naszych poletkach. Myślę, że będzie z czego wybrać. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i życzę wysokich plonów.